Słuchajcie, mam wiadomość. O nie, teraz? Insiderzy. Jedno z Was za chwilę uda się do obozu. Co? Dziś? Kto? Decydujemy my, czy outsiderzy? To outsiderzy zdecydują, kto to będzie. Mogą wybrać każdego, również Lorin. Dopiero co przyjechała, cholera. Koniec spokoju. W końcu jestem tą nową. Pewnie wybiorą mnie. Nie wiadomo. Mogą wybrać kogoś z nas, kogokolwiek. Nie chcę tam wracać. Nikomu nie można ufać. Zaczyna się ostra rywalizacja. Do obozu musi iść.